Have fun, guys, your Darek.
Darku, ile jest? Można się dowiedzieć?
1-0 Jarek po 30.
Dobrze, już wszystko wiemy. To jest drugi półfinał. Tutaj Darek kontra Jarek GRELA. Jarek serwuje. Te okrzyki to Daniela.
No nie wiem, ale dobra.
Chyba weszło, weszło. Też tak czułem, że linia. Linia chyba. Raczej na pewno. Sprawdzimy później na kamerze, wszystko się nagra. No, dobry serwis i Darek sobie nie poradził. Czyli mamy 0-2. Serwis Darka. Ładny serwis. O, mamy podawacza znowu.
Szkoda, Darku, szkoda. Aj, aj, aj.
Przycisnął, trochę poszedł do siatki i sprowokował mocne zagranie, ale niecelne było. I podwójny błąd serwisowy.
O i out. Ładny serwis, mocny i Jarek sobie nie poradził z returnem. No i mamy 3-0. Będzie krótka przerwa prawdopodobnie. Uzupełnienie płynów. I za chwilę zaczną grać dalej. Na razie kończymy tutaj nagrywanie. Wrócimy później.